Komentarz.
Ale ten Stanley, którego pokazujesz, tnie również jak ciągniesz, bo ma zęby w obu kierunkach.
Otóż mylisz się. Nawet tutaj na opakowaniu tej piły masz namalowane, jak ząb ostrzony jest tylko w jednym kierunku, więc piła, kiedy ją pchamy, ewidentnie tnie, natomiast kiedy ciągniemy, ona się ślizga. Już Ci pokazuję. Zobacz na prostym przykładzie. Nawet tutaj na ręce. Ciągnę, nie kaleczy. Gdybym chciał pchnąć, no ciężko. No i patrz. Ciągnę, nawet przykładając siłę, nic. A kiedy chcę pchnąć, piła stawia ewidentny opór. Nie ma tego przyciągnięcia, więc zobacz. Kiedy pcham, tnie, kiedy ciągnę, nie tnie. No, co innego, jeżeli chodzi o piły japońskie. Piłę japońską, kiedy pcham, ona nie tnie. Natomiast kiedy ciągnę, ewidentnie ona będzie cięła. Także masz, myślę, że tutaj wyjaśnione. Jeżeli masz jakieś pytanie, śmiało pisz. Ja Was pozdrawiam, wszystkiego dobrego. Cześć!